Otyłość w Wielkiej Brytanii to ogromny problem.
Wiem, że nie wolno mi tego jeść, ale nie mogę się powstrzymać.
Każdy dzień to walka.
Kiedy diety odchudzające nie pomagają,
To są ludzie, którzy próbowali wszystkiego.
Ostatecznym wyjściem jest operacja. Poznajmy chirurga walczącego o uzdrowienie narodu.
Nie ma miejsca na błędy.
Schudłam czterdzieści pięć kilo. Teraz ludzie uśmiechają się do mnie.
Doktor od grubasów. Od poniedziałku do piątku o czternastej i dwudziestej w Zone Reality.
Dzień dobry.
Mama.
Cześć, Kasiu. Ty masz kaszel.
A ty, mamo, też masz kaszel. A ja nie mam kaszlu.
Spróbuj Bronchosol. Bronchosol to wykrztuśny, skoncentrowany syrop ziołowy na kaszel.
Świetnie nam poleciłaś. Bronchosol to dobry sposób.
I powiedz, że słonikowi też smakowało.
Bronchosol. Dobry sposób na kaszel. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Chodź, tata. Pokażę ci, jak się je Oreo. Uważaj, bo to bardzo trudne.
A.
Najpierw przekręcasz.
Pokaż.
Uh-uh. Potem liżesz.
Mm.
Nie musisz mówić mniam, ale trudno się powstrzymać. Potem składasz je z powrotem, moczysz w mleku i jesz.
Daj spróbować.
Nie.
Jak to?
Nie jesteś gotowy.
Tylko Oreo.
Oreo, Oreo.
Na gorący kubek Knorr zawsze możesz liczyć. Gorący kubek zamieni nawet kanapkę w ciepły, przyjemny posiłek. Gorący kubek Knorr. Pij gorący do kanapki.
Chcesz wzmocnić włosy, skórę i paznokcie? To prostsze niż myślisz. Wystarczy kupić w aptece Belisę. Belisa ma wszystkie niezbędne składniki w wysokich dawkach. Jedna tabletka dziennie daje zauważalny efekt już w pierwszym miesiącu. Belisa jest bezpieczna. Zawiera naturalne substancje i witaminy. Zaskoczy Cię, jak niewiele wystarczy zrobić dla imponującego efektu. Niezależnie od kondycji Twoich włosów, skóry i paznokci, Belisa jest dla Ciebie. Nie da się zastąpić Belisy.
Jak wygram w lotto, kupię ziemię i zbuduję stajnię. Będę hodował kucyki. Moja córka je kocha.
Warto wiedzieć, na co wydać pieniądze, gdy średnio raz na tydzień ktoś wygrywa miliony. Lotto.
Dla mnie raj po księżycu.
Zdążyłam. Musiałam kupić lek na zgagę.
Marzy mi się taki lek na zgagę, który działa długo i nie musiałabym go brać w Szamotułach, w Rawiczu, w Opolu.
A mi się marzy taki, który działa szybko i na którego działanie nie musiałbym czekać do Poznania.
A ja mam Ranigast Max. I nie będę miała zgagi od teraz aż do Krakowa, a nawet dalej.
Wybierz Ranigast Max. Działa i szybko, i długo. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Pan spokojnie zje. My idziemy nad stawik. Ta, dzieci się trochę w błocie pokręcą. No, ale wrócimy za piętnaście dwadzieścia minut. Ładnie pachnie. No, to lec.
Świat kocha, świat poczeka. Makaron. Pierwsze nudle bez glutaminianu sodu.
Oprócz rzeczywistości, jaką znamy, jest też inna, niepojęta.
Ja tylko to poczułam, nic więcej.
Otoczyła nas dziwna energia.
Czułam, że ktoś mnie dotyka. Wtedy dotarło do mnie, że byłam sama w domu.
Ale jak traktować coś, co nie jest realne?
Zobaczyłam jakąś postać, która po prostu przeszła obok. To miało zmylić i zadziałało doskonale. Pan jest moim pasterzem, nie brak mi niczego.
Prowadzą duszę do światła. Łowczynie duchów. Od poniedziałku do piątku o północy w Zone Reality.